Dzień dobry wszystkim, moi drodzy, Marcin z sklepallmed.pl. Chcę Wam dzisiaj przedstawić temat związany z wózkami inwalidzkimi, ręcznymi, ze stopów lekkich, aluminiowymi, mówiąc tak potocznie. Dużo z Was do nas dzwoni, pyta się, ponieważ wyskakują Wam jakieś reklamy w internecie, pytacie, czy to jest prawda, czy nie ma się czego obawiać, bo trzeba podać czasami pewne dane związane, imię, nazwisko, PESEL z pacjentem i tak dalej. Moi drodzy, tak, jest to prawda. Od tego roku jest nowe rozporządzenie ministra zdrowia. Sporo się zmieniło w naszej branży, w takiej tematyce sprzętu medycznego, wyrobów medycznych. Chodzi tutaj głównie o wnioski, o limity, o kody NFZ-owskie. Natomiast myślę, że ta zmiana jest zmianą na dobre, to wszystko zostało troszkę poukładane i też jest, można powiedzieć, w wielu przypadkach z korzyścią dla Was, czyli dla pacjenta, dla klienta. Natomiast chciałbym troszkę to ugruntować i troszkę Wam ten temat wytłumaczyć i rozszerzyć, ponieważ spotykam się wielokrotnie z takimi sytuacjami, że nawet ktoś do nas trafi po zupełnie inny sprzęt, po łóżko rehabilitacyjne, po schodołaz i później się okazuje, że wózek był bezpłatnie, został jakiś wózek wydany, natomiast później widzimy na miejscu, że ani pacjent nie jest zadowolony, ten wózek jest troszkę źle dobrany i chciałbym to troszkę Wam wytłumaczyć, troszkę ten temat jakby rozszerzyć, abyście pomimo tego, że te wózki są bezpłatne, mogli tak naprawdę wiedzieć, o co pytać sprzedawcę, na co zwrócić uwagę, bo myślę, że pomimo tego, że to jest sprzęt faktycznie bezpłatny, no to warto go dobrać w taki sposób, aby był dla Was wygodny, komfortowy, żeby było go można użytkować, żebyście się z tego cieszyli, bo musicie pamiętać, że osoby, które nie mają dodatkowych uprawnień, takich jak orzeczenie o niepełnosprawności, nie są kombatantami, osobami represjonowanymi, to refundacja na wózek inwalidzki w tym limicie, czyli w kodzie S.13.01 z limitem 1700 zł, jest raz na 5 lat, także kupując teraz wózek, jeżeli go gdzieś tam otrzymacie, będzie on zrefundowany i nie macie dodatkowych uprawnień, no to później niestety musicie czekać określoną ilość czasu, aby ponownie zwrócić się do lekarza o wypisanie wniosku, recepty i żeby też ten wniosek został zaakceptowany przez Narodowy Fundusz Zdrowia. I moi drodzy, temat jest być może i prosty, i banalny, ale tak naprawdę też jest dosyć złożony. Pomimo tego, że to są wózki takie podstawowe, czyli wózki ze stopów lekkich, wózki ręczne, które tak naprawdę służą do podstawowego transportowania pacjenta, który będzie się przemieszczał, czy to w domu, czy to na zewnątrz, czy będzie dojeżdżał najczęściej, nie wiem, na jakieś wizyty lekarskie, na badania. Będą to też jakieś krótkie lub dalsze, powiedzmy, spacery. Natomiast są to wózki jakby podstawowe i główną cechą jest to, aby faktycznie pacjent, który ma problemy z samodzielnym poruszaniem się, miał właśnie wsparcie w postaci wózka, gdzie będzie mógł sobie usiąść w sposób komfortowy albo samodzielnie siłą własnych dłoni, albo przy pomocy opiekuna będzie mógł być tak naprawdę transportowany, wieziony. Natomiast pomimo tego, że jest to temat, może się wydawać dosyć prosty, podstawowy limit 1700 zł, tutaj też musimy wiedzieć, że jest to już budżet fajny i naprawdę te wózki są fajne, jakościowo niezłe, natomiast są producenci, którzy też wózki jakby budują od podstaw, mają pełne opcje dodatkowe i wózek, dany model można na przykład skonfigurować w takiej, znaczy można tak skonfigurować, że będzie praktycznie 3 razy droższy, czy 4 nawet razy droższy od tej wersji takiej podstawowej. Też są możliwe dodatkowe dofinansowania, to wszystko w dalszej części opowiem, natomiast chciałem się teraz skupić na tych najbardziej podstawowych wózkach, tych najbardziej popularnych, tych, które też pewnie najbardziej, inaczej, które najczęściej są właśnie jakby wydawane w sklepach medycznych, czyli w firmach, które zajmują się tym tematem. I moi drodzy, chciałbym Wam po prostu zwrócić uwagę, bo mówię, wielokrotnie zdarza się, że dobieramy jakiś inny sprzęt z chodołaz, czy ktoś do nas przyjedzie do sklepu, nie wiem, po pieluchomajtki, czy po jakiś inny asortyment, przyjeżdża na jakimś wózku, czasami narzeka, czasami my zwrócimy uwagę, że nie wiem, wózek jest za szeroki, czy jest wygodnie, bo widzimy, że osoba nie siedzi stabilnie, gdzieś tam ucieka, jest za mała względem siedziska wózka. No i później często są te informacje, że wózek został gdzieś tam dany, nawet za bardzo nie wiedzieliśmy, został wypisany jakiś wniosek, wózek został tak naprawdę podstawiony pod łóżko gdzieś tam w instytucjach medycznych, no i później no, wy mówicie, że ten sprzęt nie jest fajny. Ja uważam, że sprzęt stosunkowo jest fajny, tylko być może był źle dobrany, dlatego chcę Was troszkę uświadomić, żebyście wiedzieli, jak ten sprzęt dobierać, na co zwrócić uwagę, o co pytać sprzedawcę i żebyście nie brali tak naprawdę pierwszego, lepszego wózka, który gdzieś tam się pojawia przed Wami i który pierwszy raz widzicie na oczy. Przede wszystkim, moi drodzy, musicie zwrócić uwagę na szerokość siedziska. To jest jeden z głównych parametrów, który dobieramy, jeżeli chodzi na który zwracamy uwagę, żeby wydać go pacjentowi. Tutaj jest istotna waga, wzrost pacjenta i tak naprawdę szerokość bioder. Siadając na wózku inwalidzkim, ta szerokość musi być tak dobrana, żeby tutaj mniej więcej doszły dwie dłonie. Tutaj widzimy, że troszkę mocno je wciskam i ten wózek mógłby być dla mnie szerszy. Tutaj mamy wózek, który ma szerokość 42 cm, jeżeli chodzi o siedzisko. Będzie to wózek troszkę za wąski dla mnie, ja bardziej pasuję faktycznie w 44, 45, 46, to są te wymiary, które będą dla mnie odpowiednie. Musimy też pamiętać, żeby tutaj ta szerokość nie było za ciasna, tak jak ja teraz, bo w przypadku zimy, kiedy się ubierzemy, założymy jakąś kurtkę, bo jest właśnie zimno, gdzieś chcemy wyjść na spacer, czy chcemy pojechać na jakieś badania, no może być problematyka, bo dodatkowo jest nam jeszcze bardziej ciasno na tym wózku. Także to jest pierwszy aspekt, że mierzymy bioderka, zawsze dodajemy około 2-3 cm i wtedy wiemy, jaka powinna być szerokość wózka. Osoby, które są w branży, które pracują z wózkami, jeżeli mają wagę, wzrost pacjenta, są w stanie sobie to zwizualizować już tą szerokość, praktycznie dobrać bezbłędnie. Natomiast to jest jeden z aspektów. Czasami zdarza się, że osoby chcą mieć wózek szeroki, nie wiem, osoba jest mała, ma 1,50 m wzrostu, 50 kg wagi, ale chce wózek 48, bo na przykład chce jeździć ze swoim jakimś zwierzakiem domowym, z kotem, z psem, chce, żeby siedział gdzieś obok niej i czasami są takie życzenia klientów, ok, tego nie neguję, informujemy wtedy klienta, że może być jakby pewien dyskomfort, jeżeli chodzi o podłokietniki, bo będą troszkę za daleko, możemy wtedy nie trzymać takiej stabilności, natomiast to też są czasami preferencje pacjenta, które trzeba wziąć pod uwagę. Czasami też osoby używają jakichś dodatkowych sprzętów, jakichś pomp infuzyjnych, czegokolwiek innego i gdzieś trochę tej przestrzeni mu muszą mieć. To też są bardzo ważne, ważne aspekty. I ten temat można jakby w ten sposób domknąć. Trzeba też zwrócić uwagę w wózku inwalidzkim, jaką on ma charakterystykę, ponieważ te wózki na pierwszy rzut oka są bardzo podobne. Tutaj mamy czterech różnych producentów, natomiast każdy ten wózek ma inną wagę, ma troszkę inne cechy, inne parametry, inaczej jest skonstruowany. To wygląd tylko powoduje, że na pierwszy rzut oka one są podobne, natomiast ich konstrukcja różni się pewnymi aspektami i te detale czy te pewne rzeczy są bardzo istotne. Moi drodzy, przede wszystkim trzeba zawsze się zastanowić, gdzie ten wózek tak naprawdę będziemy użytkować. Czy w domu, w większej ilości czasu, czy na zewnątrz, jak również czy będziemy go często transportować samochodem, czy w domu mamy miejsce, żeby go przechować, bo różne są konfiguracje wózków. Są wózki, tak jak na przykład ten model lub ten pierwszy, które mają po prostu mniejsze koła. Zobaczcie. To jest wózek, który dzięki temu będzie wózkiem lżejszym, będzie wózkiem bardziej kompaktowym, jeżeli chodzi o składanie. Zobaczcie, ten ma jeszcze dodatkowo w ten sposób składane podnóżki. Natomiast możemy złożyć go na długość, możemy go złożyć na szerokość, czyli jest węższy, i możemy jeszcze go złożyć na wysokość. I w takiej konfiguracji bardzo łatwo go jest przetransportować, czy samochodem, czy w bagażniku, czy na tylnej kanapie, czy w ogóle przechować w domu. I to jest wózek taki lekki, który jest sfokusowany na to, aby był właśnie wózkiem transportowym. Będzie to też wózek, który da troszkę mniejszy komfort jeżdżenia na nim, siedzenia, ponieważ jest to wózek, który ma koła pełne. Są to koła bezobsługowe, ok, natomiast jest troszkę mniejsza amortyzacja. Jeżeli jest to osoba, która chce tym wózkiem dużo jeździć w miarę samodzielnie, czy chodzić na spacery, nie wiem, czy z opiekunem, czy samodzielnie, no będzie odczuwać troszkę bardziej choćby taką kostkę, którą mamy tutaj, fugi, łączenia będą troszkę bardziej odczuwalne. Natomiast zawsze możemy to troszkę zabezpieczyć na przykład poduszką, którą zawsze można dobrać do wózka, do siedziska i wtedy ona spowoduje, że te nierówności będą jeszcze bardziej wytłumione, te drgania. Także to jest taki jeden z aspektów, jeżeli chodzi o wózek, jakby na tym przykładzie. Tutaj jest wózek, który faktycznie ma mniejsze koła, jest wózkiem, który ma odchylane podłokietniki, ale one nie są wyjmowane, jak również nie są odpinane podnóżki.
Tutaj pokażę na przykładzie tego wózeczka, gdzie mamy ruchomy podłokietnik, który nam się odchyla. Dodatkowo tutaj mamy jeszcze regulację wysokości, co ten wózek nie ma, podłokietniki są na jednej wysokości. Jak również jest w ogóle wyjmowalny podnóżek, możemy go wyjąć. Tutaj dodatkowo producent dał w zestawie już poduszkę, gdzie ten na przykład producent czy ten model tego nie ma. Wózek również jest składany, czyli wypinamy podnóżki, skracamy go na długość, składamy do środka jak w harmonikę, bo jest wózkiem krzyżakowym. Ten również ma składane oparcie, natomiast jest wózkiem po prostu cięższym. I czasami ta waga też jest istotna, bo opiekunowie, którzy właśnie ten wózek będą gdzieś wnosić, będą wkładać do samochodu, najczęściej to dotyczy kobiet, mogą mieć z tym problem i waga wózka też jest bardzo ważna, żeby dobrać ją w taki sposób, żeby nie sprawiał on większych problemów. Natomiast czasami te 4-5 kg różnicy naprawdę, naprawdę robi różnicę i niektórzy jakby na to narzekają. Większość wózków już tych aluminiowych jest też wyposażona oczywiście w hamulce dla pacjenta, czyli dla osoby siedzącej, jak i dla opiekuna. Natomiast co warto też zwrócić, są to też wózki, które mają <laughs> koła na szybkozłączki. Dzięki temu można też jeszcze ten gabaryt wózka dodatkowo jeszcze zmniejszyć. Zobaczcie, bo poprzez wypięcie kół ten wózek będzie jeszcze mniejszy i jeszcze łatwiejszy w transporcie, natomiast zajmuje to chwilkę dłużej czasu. I większość wózków faktycznie jest wyposażona w koła na szybkozłączki. Są jeszcze tutaj często w zestawie, chcę tutaj zobaczyć, czy ten wózek ma tak zwane koła antywywrotne. To są elementy, które montujemy tutaj z tyłu, które powodują, że wózek, jeżeli osoba porusza się samodzielnie, będzie uniemożliwiał wywrócenie się do tyłu, jeżeli będziemy podjeżdżać pod jakąś przeszkodę. Także to też jest bardzo, bardzo istotne. Także tak jak widzicie, temat się nam troszkę rozbudowywuje. Nie jest to tak, to takie hop, siup, chociaż mówię, wózek jest bardzo prosty, indywidualny. Trzeba też zwrócić uwagę przy doborze wózka, tak jak powiedziałem, na wzrost pacjenta. Bo zobaczcie, są wózki, które mają regulację, czyli odkręcenie tej śruby spowoduje, że możemy wydłużać lub skracać podnóżek. Oczywiście w jakimś zakresie. Natomiast tutaj ta regulacja jest zdecydowanie mniejsza, bo możemy tą płytę przestawić tylko o jedno piętro do góry. Są pacjenci, którzy z racji wzrostu im to w zupełności wystarczy, natomiast będą osoby, które stwierdzą, że ta regulacja jest za mała. No i taki wózek będzie wózkiem w perspektywie użytkowania niewygodnym, tak? Także tak jak widzicie, Temat wózków jest bardzo złożony. Zwróćcie też uwagę na koła. Każdy praktycznie z wózków ma inne przednie koła, o innej konstrukcji. Tutaj zazwyczaj koła przednie są kołami pełnymi, a koła tylnie, tak jak wcześniej tłumaczyłem, mogą być kołem pełnym, czyli bezobsługowym, albo kołem pompowanym. Koło pompowane będzie charakteryzować się troszkę inaczej, może nawet nie troszkę, będzie się charakteryzować lepszą amortyzacją, wygodniej się na tym wózku będzie troszkę jeździć, natomiast to też trzeba sobie zwrócić uwagę na to, czy ok, decydujemy się na koła pełne, przepraszam, na koła pneumatyczne, czyli koła pompowane, natomiast w przypadku, kiedy będziemy na spacerze, nie wiem, najedziemy na szkło, czy na jakiś inny element, który nam uszkodzi oponę czy dętkę, zejdzie nam powietrze, czy jesteśmy sobie w stanie poradzić z naprawą tego wózka, bo to też jest bardzo istotne. Koło pełne, o którym tłumaczyłem, jest kołem bezobsługowym. Z reguły my z doświadczenia wiemy, że w tym okresie 5 lat z reguły się z tym nic nie dzieje, jest to jakby faktycznie bez obsługi. Nawet gdyby cokolwiek się wydarzyło, no to producenci oczywiście oferują części zamienne i można taką samą pełną oponę dokupić, wymienić i to temat jakby zamyka. Także moi drodzy, tak mniej więcej wygląda ten temat związany z wózkami inwalidzkimi, że różnią się one konstrukcją. Tutaj znowu mamy wózek, który ma dwa rodzaje tapicerki, tak producent daje jakby w standardzie. Jest tapicerka z takiego materiału oddychającego lub jest tapicerka w tej samej kolorystyce, w kolorze szarym, ale jest ona taka nieprzemakalna. Jest to rozwiązanie dedykowane dla osób, które na przykład są pampersowane, kiedy jest ta inkontynencja, czyli nietrzymanie moczu na przykład i może się coś wydarzyć, no to wtedy mamy taką strukturę, która powoduje, że to nam nie przesiąknie. Tapicerka jest wypinana z możliwością prania, zarówno jeżeli chodzi o poduszkę siedziska, jak i o poduszkę oparcia, jest to wszystko wypinane. Tutaj też mamy wózek z regulacją podnóżków, jest on wypinany, są ruchome podłokietniki, koła na szybko złączki. I tak to mniej więcej wygląda. Ostatni wózek, o którym też może chwilkę opowiem, jest to wózek, który jest wózkiem bardzo lekkim. Tutaj mamy troszkę inną konstrukcję podłokietników, bo one nie są ruchome, są regulowane, natomiast nie możemy ich wypiąć. Zazwyczaj podłokietniki ruchome najbardziej się sprawdzają w przypadku, kiedy osoby przesiadają się z fotela, z łóżka na wózek i wtedy możemy sobie podłokietniki wypiąć i tutaj w ten sposób przejść na wózek. Natomiast w tym rozwiązaniu będzie to zdecydowanie utrudnione i raczej osoby, jeżeli samodzielnie się przesiadają, niekoniecznie ten wózek będzie dla nich idealnym rozwiązaniem. Także tak jak widzicie, nie mówiąc tutaj o producentach, o modelach tych wózków, widzicie, że one się naprawdę różnią i ten sprzęt trzeba No trzeba dobierać, musicie dzwonić się z daną firmą medyczną, z danym sklepem, pójść do sklepu, przymierzyć się, zobaczyć, porozmawiać właśnie na temat, czego oczekujecie od wózka i pomimo tego, że ten wózek będzie bezpłatny, to co tłumaczyłem, warto jest go dobrze dobrać. Natomiast nie brać pierwszego lepszego, nie wiem, bo ktoś nie miał innego rozmiaru, da taki, bo tam, nie wiem, 4 cm to nie jest różnica. To jest różnica w zależności oczywiście od gabarytów pacjenta, ale to czasami bywa różnicą. Czasami warto tutaj poświęcić troszkę więcej czasu na poszukanie tego wózka, a dobranie takiego sprzętu, który będzie dla Was po prostu odpowiedni, sprzętem dobrym, jeżeli chodzi o wszystkie parametry związane z wagą, szerokością wózka, czy z jakimś wyposażeniem dodatkowym. I pamiętajcie, tak jak mówiłem, te wózki mogą być bezpłatne. Otrzymując od lekarza wniosek z kodem, od lekarza rodzinnego, tudzież od lekarza specjalisty. Natomiast no, zwróćcie też uwagę, że po to tutaj lekarz rodzinny może wypisywać te wnioski, żeby nie robić kolejek u lekarza specjalisty na taki podstawowy sprzęt medyczny. I tutaj z reguły będziecie się właśnie udawać do lekarzy rodzinnych, do lekarzy podstawowej opieki zdrowotnej. I właśnie tam oni dzięki dokumentacji medycznej, jeżeli osoba będzie miała problemy z samodzielnym poruszaniem się, lekarz ma podstawę medyczną, żeby właśnie wypisać wniosek, w cudzysłowie receptę na wózek inwalidzki ze stopów lekkich, na wózek aluminiowy z kodem S.13.01. Tutaj uzyskujecie limit 1700 zł i te wózki będą bezpłatne. Natomiast w przypadku, kiedy wózek musimy doposażyć w jakieś dodatkowe wyposażenie, bo jest Wam potrzebne, nie wiem, czasami jakaś dodatkowa poduszka, koła antywywrotne, jakieś hamulce bębnowe, bo to czasami się zdarza, jeżeli osoby są cięższe i faktycznie hamulce takie na lince nie dają, mogą sobie nie dać rady i ten wózek będzie droższy, no to na przykład będzie kosztował, nie wiem, 2,5 tysiąca, no to wtedy po stronie pacjenta jest dopłata tej różnicy, czyli 1700 uzyskacie z NFZ-u jako refundację, a te 800 zł do 2,5 tysiąca musicie dopłacić z własnej kieszeni. Natomiast jeżeli jesteście osobami, które posiadają orzeczenie o niepełnosprawności, nieważne w jakim stopniu, możecie się ubiegać o dodatkowe dofinansowanie za pomocą środków PFRON-owskich, które są wypłacane z reguły za pomocą MOPS-ów, czyli Miejskich Ośrodków Pomocy Społecznej czy Powiatowych Centrum Pomocy Rodzinie. My pomagamy, jakby tłumaczymy tak naprawdę od A do Z całe te procedury, bo trzeba udać się do urzędu albo ze strony internetowej pobrać wniosek lub wejść na system obsługi wsparcia i złożyć wniosek elektronicznie, wypisać go, złożyć wniosek, dołączyć do niego odpowiednie dokumenty, załączniki, takie jak właśnie orzeczenie o niepełnosprawności, fakturę lub fakturę proforma, czyli wycenę sprzętu, wniosek NFZ-owski poświadczony oryginałem przez dany sklepmedyczny, orzeczenie o dochodach i dzięki temu wszystkiemu możecie uzyskać dodatkowe dofinansowanie, które może wynieść maksymalnie 150% tego limitu NFZ-owskiego, czyli 1700 zł. Natomiast to, ile procent uzyskacie, czy będzie to 80, 90, 100 czy 150%, określi indywidualnie Wam urząd. Oni w każdym roku mniej więcej budżetują sobie to wszystko i będą Wam określać, jakie to mogą być kwoty. I tak to po części można wszystko pokrótce scharakteryzować. Także moi drodzy, tak wygląda mniej więcej tematyka wózków inwalidzkich, ręcznych, ze stopów lekkich, wózków aluminiowych w tym kodzie S.13.01, które w dużej mierze będą bezpłatnie i to najczęściej się pojawia. Oczywiście czasami są opcje dodatkowe, które doposażamy, gdzie korzystacie z tych dodatkowych właśnie dofinansowań. Natomiast jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania, to ja serdecznie zapraszam do kontaktu z nami telefonicznego, mailowego, do śledzenia naszych mediów społecznościowych, do subskrybowania naszego kanału na YouTubie, żebyście byli na bieżąco z tymi wszystkimi informacjami, żebyście mogli się z nami skontaktować, do nas zadzwonić. I pamiętajcie też, że no my właśnie staramy się to wszystko, pomimo tego, że to będą takie podstawowe wózki, przeprowadzić z Wami taki wywiad, starać się ten wózek dobrać jak najlepiej dla Was. Jesteśmy też w kilku lokalizacjach, bo jesteśmy w Pabianicach, w Łodzi, w Bydgoszczy, w Garwolinie pod Warszawą, w Katowicach. Jesteśmy też firmą, gdzie ten sprzęt możemy wszystko ustalić z Wami mailowo, telefonicznie do Was wysłać. Też w wielu przypadkach możecie przyjechać do nas, do naszych sklepów, do naszych showroomów, właśnie poprzymierzać troszkę, pooglądać te wózki. Jak również też wykonujemy prezentacje. Obserwując nas i to, co widzicie, co tutaj się dzieje za mną, naprawdę ten asortyment nasz jest naprawdę spory. Mamy sporo różnych sprzętów, tak jak zresztą za mną widać, pomagamy w tym wszystkim od A do Z, jeżeli chodzi o dobór tego sprzętu. Podpowiadamy też wszystkie rzeczy związane z dofinansowaniami. Także ja serdecznie zapraszam, sklepallmed.pl i pamiętajcie, moi drodzy, że sprzęt, którym się zajmujemy i tutaj te wózki, które Wam prezentowałem, to są wyroby medyczne. Należy je używać zgodnie z instrukcją obsługi, instrukcją używania lub etykietą. A ja serdecznie zapraszam do kolejnych materiałów. Pozdrawiam i życzę miłego dnia.